Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Przed waszymi moimi oczami jest komiks wydany przez wydawnictwo Egmont, Planeta Łazarza, stanowiącą część linii wydawniczej D C, Uniwersum D C można powiedzieć. Mamy tutaj potwierdzenie Klub Świata Komiksu i jak się przyjrzymy, w skład tego tomu, który jest dość solidny, wchodzi bardzo wiele różnego rodzaju zeszytów. Przede wszystkim Batman versus Robin jeden do pięć, fragmenty Lazarus Planet Alpha, Lazarus Planet Assault of Krypton, Planet We Once Were Gods i tak wiele, wiele innych. Co by wskazać mogło jedną istotną rzecz, mamy tutaj do czynienia z jakąś miniserią bądź serią, a także mnóstwem pojedynczych one-shotów bądź, jakby to inaczej określić, tie-inów. Otwierając ten komiks, co nam się rzuciło w oczy? Gigantyczna liczba twórców, gdzie głównym architektem tego, tej historii jest oczywiście Mark Waid, natomiast jak popatrzymy na twórców, to jest ich bardzo, bardzo dużo, zarówno pod względem scenariuszowym, jak i rysunkowym. Mamy jeszcze takie małe wskazówkę, co przeczytam, co należy czytać do tego eventu. Powiem tak, że z tych komiksów tutaj przedstawionych czytałem to i to do tej pory. No i teraz to oczywiście. Mrocznego Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach nie czytałem jeszcze. Planuję kiedyś nadrobić. Wojny Cieni też nie. Tytani dopiero są w przygotowaniu. Znaczy, mają mieć premierę w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No dobra. I co my tu mamy? Mamy tutaj dość, hmm, bym powiedział, specyficzny komiks, który początkowo, jakbym to miał określić, mi się nie podobał, później mi się podobał, a później średnio. Ale do rzeczy. Zaczynamy od zeszytów miniserii autorstwa Marka Waida, Batman versus Robin, czyli nie Batman i Robin, ale Batman versus Robin, gdzie zaczynamy od takiego fajnego przedstawienia postaci Damiana, takie skupienie się na postaci Damiana Wayne'a, czyli obecnego czwartego Robina. Nie wiem, w numeracji już się trochę pogubiłem. W każdym razie, jak wygląda część jego wychowania ze strony Talii Al Ghul i część wychowania ze strony Batmana. Ale kluczowym elementem początkowym, wiem, że to jest spoiler, jest pojawienie się Alfreda Pennywortha. No właśnie, Alfreda Pennywortha. Ci, co czytają regularnie komiksy ze świata Batmana, współczesne komiksy ze świata Batmana, wiedzą, że od już jakiegoś czasu Alfred Pennyworth jest martwy. A mianowicie od sytuacji City of Bane, miasto Bane'a, tam gdzie Bane skręcił mu kark i, co jest zaskakujące, bardzo zaskakujące, ta śmierć jest już długo. Zazwyczaj te powroty są bardzo mega szybkie, a tutaj hmm, Tutaj trwa i trwa i trwa i trwa. Nazwijmy to ogólnie rzecz biorąc. No i zaczynamy od tego, że dzieje się coś dziwnego. Damian ze swoimi jakimiś sojusznikami atakuje Batmana i cóż. No i następuje walka pewnego rodzaju. Pojawia się. Oczywiście Alfred próbuje wspierać Batmana. Robin jest przez kogoś. Ktoś wydaje mu polecenia. I ogólnie można powiedzieć, że jest taka w dużej mierze duża rozwałka. W całej tej historii jest taki fajny plus, że bardzo ciekawie buduje relacje ojca i syna, czyli Bruce'a i Damiana. I pewne poczucie winy, ponieważ śmierć Alfreda była konsekwencją dumy działań Robina, czy generalnie jego arogancji. I to musi w pewnym sensie Robin przetrawić. Tutaj istotny jest jeszcze złoczyńca, który pojawił się w tym komiksie, dlatego on tutaj jest skazany. Natomiast najlepsze momenty to jest właśnie ta relacja. I cóż, no i będzie w pewnym momencie jedno wielkie boom, kiedy można powiedzieć, że nasza historia dzieli się na dwa ciekawe aspekty. W pierwszym śledzimy poczynania, można powiedzieć, Batmana, który konfrontuje się z Robinem. Dlaczego to wam nie powiem, pewnie się domyślicie, to nie, nie jest aż tak ważne. A drugim jest sytuacja taka, że zaczynamy śledzić poczynania już, można powiedzieć, Robina. I to jest dość ciekawy wątek, dość fajnie rozpisane, tym bardziej, że mamy właśnie tą psychikę, to podejście Damiana. I tu jest jedna, przynajmniej jedna taka mi się utkwiła w pamięci, jedna świetna scena. Świetna scena, jak Bruce, Batman, no już jest prawie z nim koniec i generalnie już powinien paść trupem. To, co robi Robin, jak robi Robin, dlaczego robi Robin, to jest naprawdę, naprawdę fajne. Ale żeby nie było, dlaczego końcówka mnie zaczęła trochę robić taka, takie mech? Ponieważ jest to event z tie-inami, czyli oprócz tej głównej opowieści, którą mamy, czy tych Batman versus Robin jeden pięć, Lazarus Pla-, Planet Alpha, później mamy Assault of Krypton, Dark Fate, Omega, no cuda, różne fragmenty, opisy i tak dalej. No właśnie, mamy tę planetę Łazarza, ten główny event, który jest jakby konsekwencją tego, tej historii z Batman versus, versus Robin. I on jest fajny. Pomysł jest fajny, relacja jest fajna. Tylko konstrukcja tego tomu powoduje, że nam się fabuła, nazwijmy to, zamyka. Historia nam się kończy.
Po czym mamy kilka tie-inów, które nam uzupełniają, co dani bohaterowie robili w tym czasie, gdy działo się to, co to główne Planeta Łazarza. Zawsze mam problem, jak oceniać takie tie-iny, takie dodatki. Z jednej strony wzbogacają nam główne wydarzenie, bo dowiadujemy się więcej, jaka globalne znaczenie miała ta historia, jak bardzo, bardzo to było istotne dla świata. Z drugiej strony, przez to, że jak umieścimy to tak jak w tym komiksie na końcu, po zakończeniu tej głównej fabuły, no to w tym momencie nam troszeczkę, hmm, jakby to określić, napięcie spada. Emocje, no bo już wiemy, jak to się zakończyło. No tutaj na przykład mamy historię w dużej mierze skupioną wokół marsjańskiego łowcy. No fajnie, ona nie jest zła, ona jest ciekawa. Mamy tam naprawdę fajny motyw, ale wiemy, że ten główny problem, który był z tą planetą Łazarza, został rozwiązany niezależnie od starań bądź nie starań marsjańskiego łowcy. I tak z każdym tutaj bohaterem, każdy tutaj na przykład tu przez chwilę jest Doom Patrol, który ma też swoje akcje, Huntress, Amanda Waller, nie wiem, czy to też, tak, to jest Amanda, Amanda Waller, tutaj jeszcze inne postacie, no tutaj była troszeczkę jeszcze, e, jak się nazywa, o, Renee Montoya, no właśnie. Jest dużo takich rzeczy, które po prostu powodują, że no, ciekawe, ale hmm, no nie do końca. To jest tylko takie uzupełnienie, które moim zdaniem nie jest konieczne. Chyba wolałbym historię bardziej zwartą, skupioną na tej głównej opowieści, bez tych tie-inów. No właśnie, bo tu jest na przykład jeden tie-in z Mercy z LexCorpu. I fajnie, bo tą postać lubię, zaintrygowałam się jej losami, fajna jest jej relacja z Lexem, no ale wiem, że to nic z tego nie będzie, to był kawałek o tym. To się zamknie i, i tyle. Nie kojarzę przynajmniej, żeby w późniejszych komiksach były jakieś nawiązania do tego, więc to jest generalnie problem. Ale właśnie, nie powiedziałem najważniejszego. Przeczytałem z biblioteki, a nie powiedziałem, gdzie wypożyczyć. Filia na osiedlu Słonecznym, przy ulicy Reja, wiele, wiele fajnych komiksów, w tym Planeta Łazarza. Jak jesteście zainteresowani komiksami, zarówno superbohaterskimi, jak i dziecięcymi, jak i frankofońskimi, udajcie się do na osiedle Słoneczne przy ulicy Reja. Naprawdę bardzo duży wybór tytułów. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.